Hej, witajcie w kolejnym newsie, dzisiaj dotyczącym nadchodzącej wersji jeden kropka dziewięć i o zmianach, które Wargaming chce wprowadzić. Ostatnio to, co zaproponowali na piaskownicy, wywołało sporo kontrowersji, bardzo duże niezadowolenie, zdziwienie też i <laughs> w moim przypadku na przykład śmiech, że chcie-, chcieli usunąć ileś tam chyba w setkach nawet, y, czołgów z drzewek technologicznych, ponieważ nowi gracze, y, nie ogarniali, które pojazdy prowadzą do których dziesiątek i było to dla nich za skomplikowane, więc totalnie absurdalne, absurdalne rzeczy. Mm, to, co tym razem tutaj zaproponowali, wydaje mi się już być całkiem w porządku i w sumie może być ciekawą, y, propozycją. Pierw co to tutaj oczywiście, mm, opisują w skrócie, y, powiem tyle, że opisują, że po ostatniej iteracji piaskownicy, y, mają de-, dysponują niezbędnymi danymi, które pozwolą im kontynuować ich badania dotyczące balansu, mm, czyli po prostu opinia graczy po, y, ostatniej wersji piaskownicy. Y, no i co tak naprawdę Wargaming teraz planuje? Przede wszystkim zwiększenie liczby punktów wytrzymałości i pojemności magazynu amunicji dla pojazdów niskiego poziomu. I to w sumie uważam, że może być fajne, bo obecnie bitwy na tych niskich tierach są naprawdę często krótkie, mm, a takie rozwiązanie może je trochę wydłużyć i no, sprawić po prostu, że będą ciekawsze, a nie, że na przykład jakiś pluton dwóch albo trzech zakapiorów, jeśli tak mogę ująć, fioletów przyjdzie sobie na niskie tiery postatpadować, mm, i takie trzy czołgi są w stanie naprawdę wykierować bitwę, mm, więc no, może być ciekawa zmiana, może trochę pozmieniać i mm, myślę, że dla słabszych graczy, dla początkujących graczy może być w sumie ciekawiej. Mm, no, będą mieli tak jakby więcej czasu, żeby się tego nauczyć, ale też dzięki temu chociażby błędą, błędy ich na polu bitwy zostaną wy-, mm, wybaczone, tak jakby, bo na przykład mając więcej H P będą w stanie się gdzieś tam ukryć, schować, wycofać jeszcze, a nie tak, że na przykład wyjadą od razu, y, zginą i będzie po sprawie, więc no, jestem ciekawy, jak to się zakończy, na pewno ciekawa zmiana i no, może się wielu spodobać. E, Zmiany oczywiście w, drzew, w drzewie technologicznym oraz pojazdy kolekcjonerskie, to jest to, o czym mówiłem, o tym ekspieniu. Mm, y, te zmiany dotyczące tych punktów wytrzymałości dotyczą od pierwszego do szóstego tieru, mm, czyli, y, w skrócie, że zwiększoną ogólną skuteczność, lepszą żywotność w bitwach niskiego i średniego poziomu, co uczyni je jeszcze przyjemniejszymi, bardziej komfortowe przejście na pojazdy wyższych poziomów, spójniejszą progresję wytrzymałości pomiędzy poziomami. Nowi gracze będą mogli nauczyć się więcej z, ka- z każdej przeprowadzonej bitwy i tym samym szybciej ulepszyć swoje umiejętności, czyli to, co mówiłem, mm, tak Wargaming tłumaczy swoją decyzję i swój pomysł.
Mm, jeśli chodzi o zmiany dotyczące drzewek technologicznych, to oczywiście głównym celem jest zrobienie ich jak najbardziej przejrzystych, żeby nowi gracze nie mieli, nie mieli problemu z ocenieniem, który czołg prowadzi do której dyszki, co jest dla mnie absurdalne, ale ogólnie to, co zaproponowali, wydaje się być całkiem ciekawe. Ym, wszystkie czołgi są posortowane według danego wzoru, czyli na początku są artylerie, później T D ki, później ciężkie, później medy i na końcu lighty, i to we wszystkich nacjach, co jest, uważam, całkiem spoko, że uporządkowali to w taki sposób według jakiegoś kodu. I poniżej na samym dole, na wysokości odpowiednich tierów mamy czołgi premium na takim złotym tle. I według mnie to też jest bardzo fajne, że się nie mieszają, tylko no, są na dole w widocznym miejscu, na dobrych wysokościach. Nie będę omawiał każdego drzewka po kolei, bo wiadomo, że to się jeszcze może zmienić i trochę, nie dość, że to by zajęło czasu, to i tak w każdej chwili no, mo- może się okazać, że na, ostateczna wersja będzie nieco inna, więc jeśli będziecie chcieli, to zachęcam, żeby sobie zobaczyć, mm, czy coś expić, czy nie, czy jak to się zmieni. Będziecie mieli oczywiście w opisie link do tego artykułu. I teraz bardzo ważna rzecz, rzecz, a mianowicie pojazdy kolekcjonerskie, czyli tak jakby można powiedzieć, że nowa mechanika. dziewięćdziesiąt dwa pojazdy zostaną przeniesione z drzewa technologicznego, w tym czołgi dziewiątego i dziesiątego poziomu wspomniane poniżej. Co oznacza, czyli że czołgi usunięte z drzewek nie zostaną całkowicie usunięte, tylko będzie można je normalnie zdobyć. Będzie os-, tutaj gdzieś napisane, będzie, będzie w skrócie osobna zakładka w sklepie, w której będzie, <laughs> będzie, będzie i będzie, fajne powtórzenia. Będzie po prostu zakładka, dzięki czemu z wykorzystaniem tylko i wyłącznie kredytów. To jest bardzo istotne, że nie będzie trzeba badać jakichś czołgów i tego typu rzeczy. Same kredyty wystarczą do tego i umożliwią nam zakup y, pojazdów y, usuniętych z drzewek, czyli mm, przede wszystkim sto trzynaście, T sześć dwa A, A M X trzydzieści B i A M X trzydzieści jeden R Prototype. No, czyli tak naprawdę czołgów, nie oszukujmy się, że w obecnej mecie mm, no, do, nieużywane sto trzynaście kiedyś była mm, bardzo często pikowana, jeśli chodzi o jakieś gry klanowe, jakieś turnieje. No w obecnych czasach niestety już tak nie jest, A M X trzydzieści też raczej kupa, T sześć dwa no przy sto czterdzieści, dziewięćset siedem wiadomo, że dużych szans zbytnio nie ma, chociaż jest nadal z tego co widziałem całkiem grywalny i myślę, że jak już będzie, będą dostępne do kupienia, to właśnie sobie kupię mm, T sześć dwa, a niestety sto trzynaście nie będę mógł y, kupić ze względu na to, że to też bardzo fajnie zrobili.
y, że żeby móc i mieć możliwość zakupu któregoś z tych czołgów, czyli na przykład chcę sobie kupić sto trzynaście, to muszę mieć jakąś dziesiątkę drzewkową chińską zbadaną. Czyli nie będzie tak, że gracz, który ma na przykład sto bitew, sobie pomyśli, o dobra, uzbierałem tam sześć milionów, kupię sobie sto trzynaście i pojadę na najwyższe tiery. Tylko żeby kupić ją, trzeba będzie mieć odpowiednik drzewkowy. To jest według mnie bardzo dobry mm, sposób na to, żeby tacy bot gracze, którzy dopiero zaczynają, nie szli na najwyższe tiery, mm, tylko właśnie musieli przejść się cierpliwie. Mm, no i liczymy, licząc na to, że się nauczą <laughs> gry. Jeśli mogę tak powiedzieć, że nie wiem, ta jedna dyszka wystarczy na to, żeby opanować jakieś tam podstawowe mechaniki, które nie oszukujmy się, że w wocie są dosyć rozbudowane, dosyć skomplikowane, ale na YouTube jest multum poradników i mm, filmików wyjaśniających to, więc myślę, że teraz, teraz na pewno granie w wota i zaczynanie jest dużo prostsze niż tak jak ja zaczynałem osiem lat temu. Mm, chociażby dlatego, że Wargaming cały czas daje jakieś bonusy, cały czas daje jakieś mm, eventy, misje, konto premium, nagle nie wiadomo ile tego zaczęli dawać, więc naprawdę jest dużo prościej niż, mm, niż kiedyś, chociażby też dlatego, że YouTube się bardziej rozwinął, jest więcej youtuberów i mm, no, można po prostu różny, różnych osób opinie o czołgach, mm, o tym jak grać, nie wiem, może ktoś wyjaśnia lepiej inną rzecz, inny, mm, coś innego, więc na pewno dużo, dużo większy i dużo łatwiej jest w obecnej chwili. Co do jeszcze tych pojazdów kolekcjonerskich, to tak jak powiedziałem, będzie można kupić jedynie za pomocą kredytów. I no oczywiście wychodzi na to, że będzie dużo prościej otrzymać status elitarnych, czyli móc szybciej szkolić załogę, ponieważ nie trzeba będzie badać kolejnego pojazdu z gałęzi, czyli na przykład, nie wiem, mając, yy, kupując ósemkę czy jakiś inny tier, nie trzeba będzie badać dziewiątki, tylko załóżmy jakieś działo, wieżę czy coś w tym stylu, więc no zdecydowanie prościej będzie móc posiadać yy, pojazd z bonusem do załogi, co jest całkiem spoko rozwiązaniem. Będzie można, tak jak powiedziałem, no, ulepszać moduły, czyli jednak coś trzeba będzie robić nie tylko tak, że kupujemy i mamy gotowy czołg w najlepszej konfiguracji, tylko wszystkie mm, będą miały te same możliwości, które, które są obecnie, czyli jeśli jakiś czołg ma do kupienia wieżę, armatę, to będzie miało mm, to samo, więc też całkiem, no po prostu wytną kontrol X z drzewka i kontrol V do sklepu kolekcjonerskiego. Mm, tutaj mamy, no tak jak wcześniej omówiłem, te pojazdy wyższych tierów, mm, a tutaj poniżej jest lista pełna przeniesień z poziomów oraz nowych klas, ponieważ niektóre z pojazdów mm, zostaną przeniesione po prostu na inne klasy, na co oczywiście może mieć wpływ załoga. Chociażby w tej linii amerykańskiej było bardzo problematyczne to, że mm, do dziewiątki były medy, a nagle dziesiątka jest ciężkim, nie wiadomo skąd, więc był problem, teraz jest to zmienione. No oczywiście możecie sobie na spokojnie to obejrzeć, nie będę wszystkiego omawiał, bo wątpię, żeby kogokolwiek interesowało, czy Crusader będzie na piątym czy na szóstym poziomie. Mm. Zostaną dodane trzy nowe pojazdy. Yy, radziecki czołg lekki trzeciego poziomu, amerykański czołg średni czwartego i brytyjski czołg średni piątego. I oprócz tego zostaną dodane nowe yy, medale, czyli dla tych, dla których tak naprawdę celem jest zdobywanie medali, chociaż wątpię, żeby były takowe osoby. No ale jeśli takowe są, to mm, jak to W G ujęło, co więcej, wprowadzimy też nowe medale za odblokowywanie pojazdów kolekcjonerskich, co wydłuży listę waszych osiągnięć w grze. No, więc dla tych prawdziwych wyjadaczy jest jeszcze jakiś tam mały smaczek. Poniżej mamy listę na-, najczęściej zadawanych pytań, no i krótkich odpowiedzi. No, tu jest z grubsza to, co powiedziałem, czyli że yy, no nie będę się powtarzał, wiadomo, jeśli ktoś chce, to jeszcze raz odsyłam was do pełnego artykułu, żeby sobie na spokojnie przejrzeć i yy, przyswoić te wszystkie zmiany. Mm, aczkolwiek w skrócie yy, wszystko powiedziałem. Tu jest jeszcze opisana mechanika przenoszenia pojazdów kolekcjonerskich, mm, czyli w, jeśli pojazd do poziomu ósmego włącznie został przeniesiony do zakładki pojazdy kolekcjonerskie, jednostka kolejnego poziomu plus jeden oraz wszystkie czołgi niższych poziomów zostaną automatycznie zbadane. Stanie się tak niezależnie od tego, czy pojazd ten został kupiony, czy nie. Mm, czyli też fajnie, że mm, takie coś wprowadzają. Mm, czy coś jeszcze tu istotnego było? Mm, tutaj jeszcze taka ciekawostka, że będzie można te pojazdy kolekcjonerskie mm, używać we wszystkich trybach. <laughs> No, wątpię, żeby się przydały, bo raczej sto trzynaście albo A M X-ów trzydzieści na natarciach, C W kach czy turniejach się nie używa, aczkolwiek jeśli ktoś już będzie zdesperowany i będzie potrzebował, to mm, jak najbardziej można. Jeszcze raz e, przypomnę, że będziecie mieli link w opisie, jeśli ktoś chce się zapoznać na spokojnie, przeczytać sobie te e, pytania i odpowiedzi, mm, to zachęcam. W skrócie, tak jak mówię, powiedziałem to, co najważniejsze, mm, no i po prostu w miarę streściłem. I z mojej strony to tyle. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi maniusiu mego konicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo mnie chce młoda.